Materiał ma charakter humorystyczny, miej to na uwadze, jeśli akurat oberwał twój ulubiony film, dystans zalecany. Co jest nie tak z filmem Kapitan Marvel? A, zaraz, zaraz, nie tak szybko. Na Instagramie przygotowałem mały konkurs. Pod zdjęciem filmu piszcie, który z superbohaterów Marvela jest waszym ulubionym i dlaczego. Wybiorę jeden z komentarzy, a jego twórca otrzyma film Kapitan Marvel na płycie Blu-ray. Idealne do obejrzenia po karnych ptakach. Startujemy. Oho, zaczynamy od klisze ze zwolnieniami czasu. Dobry wybór. Swoją drogą zawsze mnie zastanawiało, że wszystkie damskie postaci mają w każdej scenie idealny makijaż.
You have to let go of the past.
Klisze z rozmową w trakcie walki. Te rzeczy nigdy się nie znudzą. Co najmniej jakby mieli szablony z punktami scenariuszowymi do odhaczenia w każdym filmie.
Has anyone ever seen what the Supreme Intelligence really looks like?
Hola hola, wszyscy wiemy, jak wygląda najwyższa inteligencja.
I want you to be the best version of yourself.
Oho, kolejny tekst, którego rodowód z historii kina nawet trudno wyśledzić.
Solar sent us a warning the signal was intercepted.
Zaraz, zaraz, to szpieg nie potrafi komunikować się tak, aby nikt nie przejął jego wiadomości? Wyraźnie wysłali odpowiedniego człowieka do odpowiedniej roboty.
We slip in, we locate Solar, and we get out.
W sumie to mamy tutaj dość ciekawą odprawę przed misją. Jedyne informacje, jakie dostali, to że mają się zakraść, niezauważeni zabrać szpiega i uciec. Ale jak to zrobić? Gdzie? Jakiś plan? Nie, no po co? Lecimy na spontanie.
Follow protocol before extracting him.
A, jednak mają przestrzegać jakiegoś protokołu. To wszystko wyjaśnia, pewnie tam jest całość opisana. To by było na tyle, jeśli chodzi o potajemne dostanie się do środka. Szczerze, to nawet się nie starali.
Focus.
Chwila, oni dłubią teraz w jej pamięci. To znaczy, że można kierować wspomnieniami i mówić, gdzie postać z tych wspomnień ma spojrzeć? Przecież jeśli czegoś nie mamy we wspomnieniach, to nie da się już tego uzyskać. Oni nie cofają się w czasie, tylko grzebią w głowie. Poza tym, ona w swoich wspomnieniach słyszy ich głosy?
Do you hear that too?
Do we have a
To znaczy ona jako postać ze wspomnień, czy ona jako osoba leżąca obecnie w teraźniejszości? Rany, mamy tutaj jakąś grubą incepcję i nie ogarniam wielowarstwowości tego, co się właśnie dzieje. Zaraz, zaraz, trailer nowego Top Guna już się pojawił kilka dni temu. Skąd ona wie, jak obsługiwać statki obcej cywilizacji? Uczą tego u nich w szkołach? <laughs> To całkiem zabawne, że pierwsza rzecz, którą chciała zrobić po wylądowaniu, to zabicie pierwszej osoby, którą zobaczyła. Bardzo racjonalna reakcja.
Where can I find communications equipment?
Właśnie dziwna kobieta w dziwnym stroju spadła z nieba, demolując pół sklepu i strzelając w losowe reklamy, a gość zamiast interweniować wskazuje jej drogę. Zwykłe popołudnie w pracy. Słoneczny patrol. Zaraz, mam wrażenie, że już w innym marvelowskim filmie dawałem karnego ptaka za niemal identyczne ujęcie. Może oni to wszystko kręcą w jednym miejscu? Ona serio używa budki telefonicznej jako wsparcia intergalaktycznej komunikacji? W sensie, posiadając taką technologię, w jaki sposób naziemna linia telefoniczna może wspomóc komunikację z inną galaktyką?
No, what if they get a hold of it before...
O, jak widać, da się z budki telefonicznej dzwonić do innej galaktyki, ale już automatyczna sekretarka blokuje możliwość rozmowy. Co tu się dzieje? Swoją drogą, ciekawe jakie są stawki intergalaktycznych połączeń. Co? Ten ochroniarz przez całą noc siedział dokładnie w tym samym miejscu? Naprawdę jest możliwe, że ludzie widząc to, co wydziwia ta staruszka, stwierdzili, że powinni przytrzymać Kapitan Marvel, aby nie zrobiła jej krzywdy? Osobna sprawa, patrząc na siłę Kapitan Marvel, naprawdę jest możliwe, że 3-4 losowych ludzi jest w stanie ją zatrzymać? Ze wszystkich knajp w Stanach musiała trafić przypadkiem akurat do tej, z którą ma związane jakieś wspomnienia. Niesamowite.
That's classified.
O, jak widać, Nick Fury również przypadkiem wiedział, gdzie przypadkiem zatrzyma się nasza bohaterka. Dobrze się składa, że pierwsze pomieszczenie, do którego weszli, zawiera cenne dokumenty.
Lawson's plans for the Lightspeed engine.
A, i jeszcze lepiej się składa, że znajdują się tam papiery związane z napędem nadświetlnym. Ten film powinien się nazywać Kapitan Przypadek Marvel. Okazało się, że doktor, której szukają, jest rasy Kree. Następnie, że zginęła w wypadku, później, że napęd nadświetlny został zniszczony, a projekt anulowany. Przecież to na kilometr śmierdzi ustawką. Ciekawy jestem, jak oni niezauważeni dobiegli do tego samolotu przez tak wielką halę. Okej, rozumiem, że komputery są stare, ale nie przypominam sobie, żeby pliki audio wczytywały się tak długo. Z reguły odpalały się z marszu. Jeśli ktoś ją zlikwidował z taką precyzją, to dlaczego nasza Kapitan Marvel również nie oberwała? W jaki sposób ta kobieta nagle wie, po czyjej stronie stanąć? Przeanalizujmy. Spotkała jakichś dziwnych zielonych typów, którzy dosłownie przed sekundą grozili zabiciem jej córki, a teraz wierzy we wszystko, co mówią? Nie ma to jak wiarygodna konstrukcja psychologiczna postaci.
We discovered that your energy signature.
Osobna sprawa, czy oni nie mogli od samego początku zachowywać się przed nią tak jak takie dobre dziadki? Przez 3/4 filmu sprawiali wrażenie żądnych krwi, narwanych kosmitów i nagle zachowują się jak mili panowie. Przecież nawet mieli ją u siebie na statku. Zamiast przykuwać ją na siłę i grzebać w jej głowie, może powinni z nią już wtedy po prostu porozmawiać? Myślę, że dokładnie ta rozmowa, która odbywa się po ponad godzinie czasu trwania filmu, mogłaby się odbyć dużo wcześniej. Chyba chcieli zrobić jakąś konkurencję dla Chewbakki. Chcecie mi powiedzieć, że absolutnie nikt nie zauważył, że oni wtargnęli na pokład tej stacji?
But what happens when
Aha, wystarczyło odpiąć chip z szyi, aby zyskała pełnię mocy. To dlaczego nie zrobiła tego już dawno temu? Okej, cała ta scena jest naprawdę efektowna. Odejmijmy jednego karnego ptaka za to cudeńko. Ale mimo to nadal nie rozumiem, dlaczego te statki zniszczyła, a ten z głównym złym zostawiła w spokoju. Nawet tak majestatycznie lewituje przed samym oknem. Ciekawe, co ten gość sobie teraz myślał. Coś w stylu, dobra, przed chwilą zdemolowała całą kosmiczną flotę, ale szybko wyjmę pistolet, żeby się z nią rozprawić. To ma sens, oczywiście. Karnych ptaków.